Lecimy. Sytuacja, kiedy przeciwnik kontroluje, czyli popatrzcie, zepchałem mu tą rękę, strzeliłem trójkąta, jestem tutaj, ale on mi tą ręką zapiął się za swoją nogę, za swoje ręce z tyłu, tak? I teraz zobaczcie, mogę oczywiście kombinować, żeby tutaj mu wchodzić piąchą w e, szyję i tak dalej, e, ale może być sytuacja taka, że on mi głowę skuli, schowa, tak, ciasno przyklei się do mnie, przyklei się do mnie ciasno, tak? I teraz gdzieś tej głowy nie będzie szło odsunąć, nie będzie szło tam wjechać, bo, bo bark dał wysoko, zbunkrował się, tak? Albo jest tak zbudowany, że ma krótką szyję i ciężko mu tam wjechać. Nie będę się z nim tutaj siłował, żeby tą rękę tam wyrywać i tak dalej, tylko pracuję, tak? Próbuję złapać za jego nogę, łapię za nogę, tak? Czyli tak jak przedtem miałem tu, to teraz zamieniam nogi tu, żeby on mi nie uciekł. Idę raz, łapię za pas. Idę dwa, noga już jest przed głową, tak? I co robię dalej? Mam omoplatę. Idę do przodu. Nie? Idealnie, tak jak on się trzymał, tak mu ręka została. W omoplacie ważne jest to, żeby moja noga tutaj przyciągła jego triceps do, do, i biceps do mojego uda. Moim brzuchem blokuję jego nadgarstek, żeby on mi nie uciekł, próbuję ręką uciec. I już nie idzie. Druga noga idzie do tyłu. I teraz mogę go złapać za barki, mogę gdzieś tam pójść pod szyję, pod duszenie, tak? Ale już to wystarczy. Idę do przodu, dajmy się na to kolano klęknąć, nie? Jeszcze raz. Jestem tu, spycham mu rękę, idę po trójkąta, ale on mi się zdążył złapać, nim złapałem, bark ścisnął, że nie umie tutaj nic więcej zrobić, tak? To w tym momencie, zobaczcie, próbowałem przedtem, próbowałem dociągać tu i tu się wysuwać. Ale on mi trzymie nogę i nie umie się wysunąć. Zamieniam nogi. Hop, hop, łapię z tej strony. Łapię za pas. Raz, dwa, trzy. Hop, i jestem. Tak? I do góry. Jeżeli by była sytuacja, że on zostanie na kolanach, dźwignij się na kolana, radę? Nie. Że ja pójdę tu, on zostanie na kolanach, to mam dwie możliwości. Albo łapię go pod pas i ciągnę go teraz do siebie. Hop, aż się rozpłaszczy. Albo wrócisz czas, dasz radę? Albo idę do przodu. Hop. Aż się rozpłaszczy. Noga do tyłu i do przodu. Jeszcze raz. Jesteśmy. Idę po trójkąta, próbuję dociągnąć, ale on mi się schował. Zamieniam nogi, znowu łapię, żeby mi nie uciekł. Wysuwam się drugą, od razu łapię go za pas. Tak, wysuwam się, wysuwam się i idę po omoplatę. I jestem. Próbujemy. Raz, dwa, trzy.